Uh, good night, everybody, first of all. And uh, I would congratulate uh, Anwil on a really great game. And, you know, maybe it wasn't that beautiful, but uh, if you see guys putting a hundred percent every day and non-stop and every third day or every day practicing, you need to respect that, no matter on the score. And, and uh, sure.
Czyli, Czyli po pierwsze gratulacje dla Anwilu Włocławek. Może nie był to najładniejszy mecz, ale jeśli zawodnicy wkładają sto procent zaangażowania we wszystkie treningi i w taki mecz, e, to warto go oglądać, to to jest dobre spotkanie.
And second of all, which is uh, for me the most important thing, is that uh, we play as a team. We believe each other, even though we have problems on the game. You saw it, a lot of turnovers and everything, but uh, uh, I have to give a credit to guys, uh, which I'm saying every game, and we keep on winning, which is uh, <laughs> for us is uh, it's great because uh, we are growing in, in, in the team, real team, and no matter on scoring or, or missing shots or turnovers, uh, we still have to believe that uh, to play every game for forty minutes, and we are doing it, guys. And uh, I'm really proud, very proud on the on the players and on the club, which, uh, which I mean, what we did so far, basically, to not to kill you with all these stories.
Czyli dla trenera najważniejsze jest to, że wygrała drużyna, że pomimo kłopotów, pomimo dużej liczby strat udało się utrzymać prowadzenie, udało się utrzymać również tą zwycięską passę drużyny A Z S-u. E, takie zwycięstwo, takie zwycięstwo po zaciętej końcówce z Anwilem Włocławek napawa trenera dumą zawodników, zadowoleniem zawodników. Jest to też dobry e, element spajający drużynę, dobry element, dobry sygnał dla całego klubu.
Przede wszystkim bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa. Cieszymy się niezmiernie, że pozwoliliśmy Anwilowi u nich w domu na własnym parkiecie zdobyć tylko sześćdziesiąt cztery punkty. Niepokoi to, że mieliśmy tylko sześć, sześć asyst. Sam Szubi miał osiem, także jest lepszy od całej naszej drużyny. Ale na koniec dnia liczy się zwycięstwo, z tego się cieszymy bardzo. Naprawdę to zwycięstwo daje nam bardzo wiele przed rundą rewanżową, dlatego naprawdę jesteśmy bardzo szczęśliwi i z tego się cieszymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo macie pytania do gości? Proszę bardzo.
Mam pytanie do, do pana trenera. Panie trenerze, dlaczego osiem sekund zagrał Bartek Wołoszyn? On jest y, stąd, grał tutaj siedem lat. Pan się bał, że się spali psychicznie albo coś w tym stylu?
Good question. Good question. Uh, question with Bart, Bart, there's some problems, uh, not really serious, but uh, we keep him bothering with his knee for the last fifteen days.
And uh, there's no reason whatsoever. Bart is doing a great job. He will, he will get the minutes, you know, that's not the problem. Problem. My concern was that in a game like this, we're looking on the road game, that we don't put the players on the court who are not a hundred percent. That was the only thing with him, and I put him the eight seconds only for Bigus, so we can switch defense in the, in the last second shot. That, that's all. Not, nothing's behind.
It, it wasn't any problem with mentality.
No, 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 whatsoever. No, Bart is a great guy and working hard, no problems whatsoever.
Czyli jak wszyscy słyszeliśmy, nie był to problem mentalny, jeśli chodzi o Bartłomieja Wołoszyna. On od piętnastu dni boryka się z urazem kolana. E, trener nie chciał ryzykować wpuszczania na parkiet zawodnika, który nie, w tak wyrównanym meczu nie dawałby z sie-, nie mógłby dać z siebie sto procent. E, Bartek pojawił się na chwilę na parkiecie w akcji e, defensywnej, wsparł drużynę i wykonał w ten sposób swoje zadania.
A jeszcze do zawodnika, jeżeli mógłbym.
Proszę bardzo.
E, Panie Robercie, czy pan pamięta mecz, w którym nie rozdał pan żadnej asysty?
Yy, nie, nie pamiętam właśnie.
Bo ja szukałem e, nawet na, na, na bieżąco w internecie podczas meczu i nie znalazłem czegoś takiego w P L K. No nie wiem, nie dokopałem się oczywiście do wszystkich sezonów, ale
No.
kiedykolwiek to...
Nie, nie pamiętam, naprawdę.
He had no assist.
Eee, z drugiej strony, <laughs> z czego mam się tłumaczyć? Wygraliśmy mecz.
Nie, nie, to nie chodzi o tłumaczenie, po prostu pytanie, czy...
Nie, nie pamiętam, nie pamiętam, dlatego no... E,
Najważniejsza wygrana.
to raz, a dwa, widać było, że obrona Anwilu skupiła się na, na pick and rollach, na mojej grze. E, nie jestem żadnym jakimś super graczem wychodzącym po zasłonach, dlatego no, świetnie się przygotowali do tego. E, z drugiej strony w niektórych sytuacjach znalazłem troszeczkę miejsca do rzutu i udało się na szczęście trafić cztery razy za trzy punkty. No ale tak jak mówię, no fajne, fajne doświadczenie, zero asyst. Może ktoś się w statystykach pomylił z drugiej strony.
Can I tell you something? So uh, I tell you what we did. We wanted to, we wanted to play for him today. So you know, we wanted to build the offense on him, so he can make a lot of shots. He can play with the ball and everything. I wanted to. I didn't want to tell you, but he's trying to get out there. But I'm telling you what happened. We play well for him, so he can play and get him a little bit over there. So we have another guards with the ball. And you saw he scored fifteen points. He, he proved he can play anytime he wants. He can score. So it's not a question about that. That, that was the, the one of the keys in the game.
Czyli w skrócie tłumacząc bardzo szybko, e, założeniem trenera było to, żeby e, na Robercie Skibniewskim oprzeć grę w ataku. E, to on miał rzucać, to on miał egzekwować rzuty, e, napędzać grę w ataku, no i jak się okazuje, zdobył piętnaście punktów, w związku z czym e, wywiązał się z tego zadania.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje Koszalinu. Mislim da smo zagrali razem bardzo do, e, dobre zawody. E, niestety nismo do końca wytrzymali. Mali smo przelomny moment, kiedy smo wyszli na prowadzenie, ale przez zmęczenie, które ewidentnie w dzisiejszym meczu je pokazał mój zespół, e, myślę, że brak koncentracji spowodował tego, że nismo zabrali tu piłku przy rzutu.
E, I pozwolili tak naprawdę Koszalinu da u trakcie pięć sekund odrobi cztery, cztery punkty. Myślę, że też ewidentne było na końcu, da nismo trafili cztery rzuta wolna, przez to jesmo byli zmęczeni. Mislim da ne mogu imać narzuta do, do zawodników. Mislim da su podali swój maksimum. Dzisiaj to nie było wystarczająco, żeby wygrać. U Koszalinu bardzo dobry zawody zagrał Robert Skibniewski przede wszystkim, który je trafił piętnaście punktów, a tych piętnaście punktów su byli u, u takim sytuacjama, gdzie smo tak naprawdę mi e, robili, szukali ten witam, znalazili ga i zawsze kara od Skibniewskiego była taka, że, że trafiał albo rzut za trzy, albo ovaj, je znalazio kogoś u sytuacji, da su mogli łatwiej punktować. U ovom meczu je imao zero asista, ale mislim, że od njegove penetracije je bila duża przewaga, które su Koszalin je wykorzystał później u, u, u dal, daljoj następnej akcji.
Uh, it was a tough loss, uh, especially 'cause we fought back. Um, we had a four-point lead and, uh, made a bad foul on the and one and uh, offensive rebound putback. And, uh, that really changed the momentum of the game 'cause we were, I think it was like a, like two minutes left in the game, and, uh, that hurt a lot.
Mhm.
So, uh,
Czyli to, był, to jest trudna, trudna porażka, cztery punkty. Anwil miał prowadzenia, ale w nieodpowiednim momencie popełnione zostały faule. E, drużyna A Z S-u zaliczyła zbiórkę w ataku, e, kilka błędów i e, to A Z S wyszedł na prowadzenie.
the team played uh, extremely hard today, and, um, it's just tough to end it like this with a loss.
Graliśmy naprawdę i A Z S grał e, całkowicie, e, postawił całkowicie trudne warunki, obydwie drużyny grały twardo, no ale to A Z S wygrał.